Please, I swear. Estacado shows his face even for... I got movement here!
A dziś zagramy w to seria materiałów, w których odpowiadam sobie na pytanie, czy warto dzisiaj, bez zagrożenia dla zdrowia psychicznego, wracać do jakiegoś starego tytułu. W tym odcinku biorę na tapetę produkcję The Darkness studia Starbreeze z dwa tysiące siódmego roku. Wiele słyszałem dobrego na temat klimatu oraz level designu produkcji, natomiast sam chciałbym się o tym przekonać i odpowiedzieć również Wam na pytanie, czy faktycznie dzisiaj nadal są to punkty, które warto docenić. A więc bez przedłużania zapraszam Was na A dziś zagramy w The Darkness.
With that stripper, Camille, from the Pink Pony, the one with the huge tits. You tell him I ain't doing it.
Jak już nadmieniłem, The Darkness to produkcja studia Starbreeze, które kojarzyć się pewnie wielu z Was może z dwoma odsłonami kooperacyjnego shootera Payday. Po tworzeniu produkcji na P C T w dwa tysiące siódmym roku studio wypuściło swoją pierwszą grę na konsolę, bazującą na komiksach z lat dziewięćdziesiątych o tym samym tytule. Podobnie do gier o klaunach rabujących banki, tak i w The Darkness wcielamy się w bohatera wyjętego spod prawa. Jackie Estacado to spust mafii, człowiek od brudnej roboty, który z niewyjaśnionych do samego końca powodów stał się celem szefa mafii, który jest jednocześnie jego wujem, Pauliego Franchettiego. Niestety gra dosyć kiepsko przekazuje, czym Jackie naraził się wujowi. Coś o tym przebąkują postacie w początkowej sekwencji gry, aczkolwiek nie na tyle, aby było to satysfakcjonujące w momencie ogrywania jej, czy jakichkolwiek refleksji w późniejszych etapach gry. Co właściwie wskazuje na to, że pierwsze piętnaście minut nie zupełnie są udane i moim zdaniem nawet kiepskie. W późniejszych etapach fabuła kierowana jest w stronę dezaprobaty Estacado dla działań wuja, aczkolwiek to nie jedyna rzecz, którą gra słabo tłumaczy i pozostawia wiele do życzenia, jeśli chodzi o prowadzenie narracji.
Stay in the shadows, Jackie.
Otóż po początkowej sekwencji gry, która jest pościgiem zakończonym wywrotką, Jackie otrzepuje się z kurzu i idzie rozprawić się z jakimiś zbirami. Ni to z gruchy, ni z pietruchy z jego ciała wyrastają mackowate demony z piekła rodem, którymi wyrywa serca z klatek piersiowych pokonanych oprychów. Jackie natomiast chyba wiele w życiu widział, bo podchodzi do tego absolutnie lajtowo. Zero komentarza czy coś. Może i się czepiam, ale no nieco mnie to rozbawiło na samym początku. Dobrze natomiast, że reszta gry już jest znacznie ciekawsza. Trzyma się kupy jako historia z porachunkami wewnętrznymi mafii, krucjatą w imię zemsty oraz totalnie odjechanym segmentem w okopach pierwszej wojny światowej, którego zupełnie się nie spodziewałem.
Ogólnie rzecz biorąc, gra ma bardzo mroczny klimat, który mi trochę przypominał pierwszego Max Payne'a, ale zamiast noir mamy mafijnego thrillera. Z drugiej strony, ponieważ to produkcja sprzed ponad dekady i pierwszych lat dwudziestego pierwszego wieku, to jest tutaj i trochę dziwacznego, niejednokrotnie czarnego humoru ukrytego w całości w pobocznych zadaniach i znajdźkach. Takiego właśnie z dwa tysiące siódmego, gdzie na przykład z przypadkowych rozmów N P C ów dowiadujemy się o upodobaniach seksualnych Szwedów. Serio. Przechodząc do rozgrywki, to The Darkness jest oczywiście strzelanką z pierwszej perspektywy, co zresztą sami widzicie na materiałach. Niestety na tej płaszczyźnie nie radzi sobie najlepiej. Z początku obwiniałem za to od starego D S-a, do którego powrót bolał po generacji spędzonej na czwartym DualShocku i zachwycających chwilach z DualSense. Niestety nawet po podłączeniu pada z P S pięć nie naprawiło to w stu procentach doznań ze strzelania, bo to o tę część gameplayu głównie mi chodzi. Dziwnie niedokładne, posiadające soczysty input lag, tak bym to opisał. Jak już wspomniałem, to pierwsze koty za płoty dla studia w strzelaniu na konsolach, a ci jakby wiedząc, że będą z tym problemy, do opcji gry dorzucili dużo możliwości dostosowania czułości, obu osi, prędkości wskaźnika oraz ratujący rozgrywkę aim assist, z którego skorzystałem i zupełnie się tego nie wstydzę. Jackie również potrafi sprzedać strzał końcowy, jeśli naciśniemy spust będąc przy przeciwniku. Warte nadmienienia jest, że w iście epickim stylu Jackie biega z dwoma spluwami a la Akimbo, a jeśli na trasie jego rąk znajdzie się przeszkoda, to starają się one lekko ją ominąć. Fajny patent. Dzięki temu strzelanie jest znośne i mogłem docenić inne elementy rozgrywki związane z demonicznymi mocami bohatera.
Say, uh, did I ever tell you about the time I was a fireman?
Jackie przywołuje do swojej pomocy dwie macki, które chronią go przed obrażeniami do pewnego momentu oraz umożliwiają korzystanie z ciekawych mocy zdobywanych wraz z progresją gry. Pierwszą z nich jest na przykład poruszanie się w trybie węża jedną z macek, aby przedostać się przez szyby wentylacyjne i otworzyć drzwi z drugiej strony. W trybie demonicznym możliwe jest również przywoływanie swoich sługusów, tak zwanych Darklingów, którzy przypominają posturą Golluma z Władcy Pierścieni. Ci występują w kilku odmianach, na przykład Berserker to sługus, który rzuca się na przeciwnika z nożem, natomiast Kamikadze, no jak sama nazwa wskazuje, biegnie w jego stronę naładowany materiałami wybuchowymi i no wiecie co robi.
System o tyle ciekawy, że z jednej strony pozwala być totalnym badassem, który biega z dwoma spluwami, udekorowany w demoniczne macki, karmiące się sercami przeciwników, ale ma też swoje ograniczenia. Zgodnie z tytułem gry, nasze moce pochodzą od ciemności, to dosłownie. Jeśli będziemy stali w świetle bijącego na nas światła, na przykład z latarni, to nici z przywoływania naszych mocy. Natomiast wszelkie źródła światła w grze można unieszkodliwić. I choć amunicji nie jest tutaj nieskończenie wiele, to warto poświęcić kilka pierwszych pocisków do przygotowania sobie miejsca pod wymianę ognia z oprychami. A to ponieważ Jackie bez demonicznej mocy niewiele różni się wytrzymałością od innych. Kilka celnych trafień i ładujemy ostatni checkpoint, które, tak na marginesie, czasem potrafią nas srogo wycofać w progresji. Świetna mechanika ogólnie, którą rozpracowałem dopiero po jakimś czasie, co też znów pokazuje, że to produkcja z kilkoma wiosnami na karku. Wszystko jest jakoś słabo wytłumaczone, rzucone co najwyżej gdzieś w trakcie rozgrywki przez Mike'a Pattona, który, tak wykonał na marginesie, mega robotę w roli demona ciemności. Szukać musimy wyjaśnień w lakonicznych opisach w pause menu gry, podobnie do opisów questów, umiejętności i mapy regionu.
Sir, get out.
Świat gry zbudowany jest z kilku miejscówek odzwierciedlonych pod postacią dzielnic Nowego Jorku, gdzie przez dzielnicę rozumiem kilka ulic, skrzyżowania i garść miejsc do odwiedzenia. Gra rzuca nas często od jednego miejsca w drugie, szczególnie w ramach sidequestów, ale i nie tylko. Końcówka produkcji, gdy bez solidnego powodu twórcy postanowili, że każą nam wejść w interakcję z przedmiotem na jednym końcu gry, zaznaczam, że interakcja to kliknięcie przycisku na padzie, a następnie wrócić się do miejsca początkowego, niemalże odebrał mi wszelkie siły witalne do kontynuowania grania tego wieczoru. Trzymała mnie przy konsoli jedynie ciekawość zakończenia historii. Abyście mieli pełen obraz, jak wielką zbrodnią wobec mojej motywacji był ten zabieg, to musicie wiedzieć, że obszary oddzielone są od siebie stacją metra, która w grze pełni rolę bezpiecznego huba. To tutaj za pomocą telefonów stacjonarnych odblokowujemy dodatkowy content, głównie pierdoły graficzne, oraz przyjmujemy zadania poboczne od N P C-ów. Zatem bez szybkiej podróży przemieszczanie się wygląda tak. Lokacja, ekran ładowania, metro, ekran ładowania, lokacja. Do tego nie ma sprintu, a Jackie to żaden Korzeniowski. O tak, Bacteria King bolał mnie mocno.
There's no explanation for what's happened to me. Maybe this place isn't a place at all. Maybe it's a state of mind. I mean, I'm supposed to be dead. I remember you. I remember the gunshot.
I think I'm in hell.
Oprawa graficzna nie powala, aczkolwiek też nie jest tak, że gra nie grozi śmiercią lub kalectwem. Po prostu tytuł prezentuje się na produkt wczesnych lat tego tysiąclecia. Postacie wyglądają nawet nieźle w obszarze mimiki. Wszystko ubrane jest niemalże w jednakową tonację kolorów, co znów przypomina mi o grach Remedy, o których wspominałem wcześniej. Nie pomaga to niestety w korzystaniu ze światła w rozgrywce, albowiem o ile dzięki kolorystyce i tonacji zbudowano bardzo zimny, mroczny klimat, tak nie zawsze byłem w stu procentach pewien, że jestem w czy poza cieniem. Gra miewa również zgrzyty, a takie elementy jak A I pozostawiają wiele do życzenia. Niemniej gra nie jest specjalnym wyzwaniem, więc to, że gameplay niespecjalnie stara się być trudnym, działa akurat na jego korzyść. Pomimo natomiast wszystko, co ewidentnie wskazuje, że to produkcja sprzed kilkunastu lat, to cieszę się, że nadrobiłem grę Starbreeze. Dużo robi tutaj klimat i historia Jackiego Estacado oraz jego związek z ciemnością, którą nosi w sobie. Fajna jest narracja Jackiego przy ładowaniu się poziomów, jakby sam sobie relacjonuje, co dzieje się w grze. Trochę schizofrenia, no ale wiecie, ma w sobie demona, to jest trochę usprawiedliwiony. Przymykając oko na pewne zaszłości czasów świetności tytułu, to warto było spędzić z produkcją te kilka wieczorków. Teraz ciekaw jestem, jak ugryzą twórcy zakończenie jedynki w kontynuacji, które wydaje się być dosyć zamknięte. Aczkolwiek jednym z pierwszych dialogów The Darkness skierowany w naszą stronę jest: a to pierwszy raz, gdy zginąłem. No dobrze, no to podsumujmy sobie, dlaczego warto bądź nie zagrać w The Darkness. Na plus działa mroczna historia z mafijnym zacięciem, klimat ogólny produkcji, fajne mechaniki związane z demoniczną stroną bohatera oraz Mike Patton w roli demona. Natomiast na niekorzyść tytułu działa na pewno strzelanie, które jest takie sobie, backtracking i budowa świata w odseparowanych lokacjach, totalnie nieprzydatna minimapa oraz, gra nie pom- oraz to, że gra nie pomaga w zrozumieniu mechanik albo co gracz powinien robić w progresji. I z tym zostawiam was. E, mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Dajcie znać, co o nim sądzicie w komentarzach. No i co? Trzymajcie się. Do następnego.